W badaniach przeprowadzonych w 2015 roku w całej Unii Europejskiej widzimy, jak dużym piętnem obarczona jest literka T w skrócie LGBT.
W przedszkolu to było niepojęte. Pani codziennie witała Bartka takimi słowami: Zosiu, jesteś taką śliczną dziewczynką, dlaczego znowu płaczesz?
Cześć, tu Kasia Przyborska z Krytyki Politycznej. Transseksualność to poczucie rozbieżności między psychicznym poczuciem własnej płci, a biologiczną budową ciała i płcią socjalną zapisaną w metryce. To właśnie w okresie dojrzewania, gdy pewne cechy płciowe stają się bardziej widoczne, wiele osób z tej mniejszości zaczyna postrzegać same siebie jako transseksualne, a często nawet ma to miejsce dużo wcześniej.
Zaczęło się w wieku przedszkolnym, między trzecim a czwartym rokiem życia. Były bardzo duże problemy z tym, żeby chciał do przedszkola chodzić, dlatego że tam funkcjonował jako Zosia. Poprosił o ścięcie włosów. I nigdy nie zapomnę tego uśmiechu, kiedy u fryzjera po prostu wreszcie, wreszcie nie miał włosów. Ale dla mnie to było trudne, że nagle z mojej córki, że mam syna. Bardzo bałam się, czy tym Bartka nie krzywdzę. Byliśmy u seksuologa, rozmawialiśmy na ten temat, no tam otrzymałam dużą wiedzę. Po prostu Bartek potrzebował mojej akceptacji i akceptacji siostry w tym, że on ma poczucie bycia chłopcem i że po prostu jest Bartkiem. No jest Bartkiem, że nie jest Zosią.
Dysforia to poczucie niedopasowania, cierpienie osoby, która miota się we własnym ciele. Z dyskryminacją i stygmatyzacją wiąże się tak zwany stres mniejszościowy. Może on doprowadzić do głębokich zaburzeń psychicznych. Średnio aż 54% osób tej grupy czuje się dyskryminowana. Gotowość do otwartego pokazania swojej tożsamości ma zaledwie 3%. Aż 78% deklaruje, że nigdy takiej gotowości nie miało.
Zostałam pozwana do sądu, że przebieram dziewczynkę za chłopca. Toczyło się to około 1,5 roku. Nie było to dla mnie łatwe, na pewno. Z tego, co się orientuję, to była to sprawa precedensowa i jako pierwsi w Polsce w ogóle mieliśmy taką sprawę i ona została wygrana. Nagle się okazało, że tych dzieciaków wcale nie jest tak mało. Bartek jest dzieckiem, które uczy akceptacji.
Im dłuższy czas zajmuje korekcja płci, tym bardziej zwiększa się cierpienie i poczucie dysforii płciowej. Tymczasem oprócz przeprowadzenia operacji korekty płci, która jest w naszym kraju nierefundowana, konieczne jest też uzgodnienie płci wobec prawa. W polskiej rzeczywistości osoba, która stara się o uzgodnienie własnej płci, musi pozwać swoich rodziców, którzy mylnie wpisali jej płeć w świadectwie urodzenia. Nie przesłyszeliście się. Musi pozwać do sądu okręgowego swoich własnych rodziców.
Ustawę o korekcji płci, która pozostawiałaby decyzję osobie zainteresowanej, zawetował w 2016 roku prezydent Andrzej Duda. Osoby transseksualne to od tamtej pory obiekt nieustannych ataków ze strony obozu rządzącego.
Próbują nam narzucać także kwestie o charakterze obyczajowym. No i mówi, proszę państwa, ja nie jestem Władysław, ja jestem Zosia.
W sumie przegapiłam moment, kiedy mogliśmy wyjechać z Polski. Moi przyjaciele, którzy mieszkają za granicą, jakby mówili mi, że słuchajcie, dla was nie ma miejsca tutaj. No, dlatego Bartek poszedł do szkoły społecznej, w której jest Bartkiem i może być Bartkiem. No też zaszły tam niestety zmiany. Zostałam trochę postawiona pod ścianą, że Bartek ma być w nauczaniu domowym. Dla Bartka bardzo wygodne jest izolowanie się, dlatego że on się czuje bezpiecznie wtedy. Natomiast celem jest, żeby on żył społecznie zupełnie normalnie. To, co było dla mnie bardzo bolesne, to to, kiedy Bartek musiał trafić do szpitala. Stwierdzono, że nie wiadomo, do jakiej sali go przydzielić, czy do chłopców, czy do dziewczynek. I został położony na korytarzu.
Co możemy zrobić, żeby w tych trudnych czasach zmniejszyć cierpienie osób transseksualnych? Polskie Towarzystwo Seksuologiczne zaleca następujące praktyki. Otoczenie opieką psychologiczną i zadbanie o kondycję fizyczną. Mówić do nich tak, by nie ranić, a najlepiej tak, jak same chcą, żeby je nazywać. Pozostawić im wybór, na przykład z jakiej toalety chcą skorzystać. Wreszcie powinniśmy walczyć o uproszczenie i skrócenie całej procedury, tak by i na gruncie prawa ich sytuacja była bezpieczna.